Sport towarzyszy mi od dzieciństwa, więc dla mnie to jest coś wyjątkowego, gdzie odnajduję swój spokój i harmonię. Cześć, nazywam się Mirosław Ziętarski, jestem studentem UMK oraz brązowym medalistą Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Zanim zacząłem wiosłować, również grałem w piłkę. Od dzieciństwa kopałem piłkę. Również w podstawówce jeździłem na zawody sportowe każdej dyscypliny prawie, że od biegów po rzuty piłką palantową. Także byłem ogólnorozwojowy w każdej dyscyplinie. Stwierdziłem, że chcę iść do 13. Liceum Sportowego w Toruniu, do sekcji wioślarstwo i zacząć na dobre treningi wioślarskie. Wszystko się dobrze ułożyło. Pierwsze zawody, na których byłem i poczułem, że chcę zostać w tym wioślarstwie i walczyć o najwyższe medale, to Mistrzostwa Świata Juniorów. Zajęliśmy tam przedostatnie miejsce, ale wtedy poczułem, że nie trenuję dużo, mam duży potencjał i jeżeli będę pracował nad techniką, to mogę pojechać na ważniejsze imprezy, na Mistrzostwa Świata seniorów, a jeszcze trochę mam czasu. No i gdzieś przychodziło do głowy te marzenia o tym, żeby pojechać na igrzyska. Zawsze mój trener wspominał, Artur Rozalski, Mirek, ty masz taki potencjał, ja cię zobaczę na igrzyskach. Może nie w Londynie, bo nie zdążysz, ale w Rio, tak, w Rio de Janeiro. Rio też było przełomowe, no pierwsze igrzyska, niesamowita atmosfera, zobaczyć tych wszystkich sportowców, nie tylko wioślarzy, ale z każdej dyscypliny jakichś sławnych sportowców. Podczas wyjazdu do Paryża jechałem nastawiony na dobry rezultat, ponieważ no, można powiedzieć, igrzysk w Tokio, kiedy wsiedliśmy już do tej czwórki, za każdym razem zdobywaliśmy, przywoziliśmy z każdej imprezy medal. Więc to troszkę zbudowało naszą pewność siebie. Jak już przyszedł czas na ten finał, te emocje już opadły, przyszło skupienie tylko na starcie, żeby wykonać to jak najlepiej, na 100%. Pojechaliśmy bardzo mocno od początku do końca i walczyliśmy do ostatnich metrów, zajmując trzecie miejsce. My uważamy, że ten całe czterolecie, co pokazywaliśmy, skończyło się dla nas dobrze. Byliśmy na podium i zostaliśmy na podium do samych igrzysk.
W tej mojej karierze otuchy i wsparcia głównie daje mi moja rodzina, moja żona Paulina i moja dwójka dzieci, Maja i Ola. Także one są dla mnie największym motywatorem i dużo im zawdzięczam. Jeżeli chodzi o pogodzenie sportu i nauki akademickiej, dla mnie to było bardzo ważne, żeby pogodzić te dwie rzeczy, ponieważ sport no, prędzej czy później się kończy, a to jest taki moment u sportowca, gdzie czasami kończysz w wieku 30 paru lat i no, teoretycznie w CV za dużo nie masz poza medalem. Głównie pomogła mi kariera dwutorowa student sportowiec w Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, która powstała w 2018 roku. To było blisko moich rozpoczęcia nauki na uniwersytecie. Duża pomoc właśnie idzie od osób, które prowadzą tą karierę dwutorową. Są moimi pośrednikami w łączności z wykładowcami Uniwersyteckiego Centrum Sportowego. Dużo bardzo mi pomaga magister Tomek Górzyński, z którym co tydzień mam spotkania i ustalamy nasze postępy, moje postępy w nauce. On jest takim moim motywatorem, kontroluje moje postępy, sprawdzamy, co jeszcze jest do zrobienia. Mam możliwość swobodnie pogodzenia sportu z nauką. Ten ostatni rok podjąłem się studiowania, bo zazwyczaj sportowcy na tym poziomie biorą gdzieś urlop, żeby skupić się tylko na sporcie. Ja chciałem właśnie połączyć sport i studia i nie ukrywam, że w dużym stopniu gdzieś to wyłączało mnie ze sportu, nauka. Poświęcając czas nauce, nie myślałem o sporcie. Igrzyska wykorzystałem, igrzyska jako materiał do mojej pracy licencjackiej. To jest poczucie niebezpieczeństwa sportowców na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, którą piszę i będę chciał się niedługo bronić. Robiąc jakieś małe sukcesy w nauce, przekładało się to na moją pewność siebie w sporcie. Myślę, że to pomogło mi też w zdobyciu tego medalu.